Z sali obok Kasper właśnie śpiewa kolendy, a ja tutaj w ogóle nie czuję klimatu świąt. Ale wystarczy tylko pstryknąć i już święta się zrobią same. A jeżeli nie, to wystarczy pójść do marketu i usłyszeć przeboje w stylu Last Christmas. Pomijając pojednanie, miłość i aspekt tradycyjny, to święta to też prezenty, a to dla nas graczy z dość drogim hobby świetna perspektywa. Niestety bliscy i rodzina nie znają się na tym tak dobrze jak my i często dają się zmanipulować sklepom, a my spędzamy Wigilię z wymuszonym grymasem i rozczarowaniem. Oto najgorsze prezenty, które mogą dostać gracze, na które musimy być mentalnie przygotowani, jak jesteśmy nimi obdarowywani i które musimy omijać na zakupach. W tym materiale postaram się znaleźć sposób na to, jeśli w ogóle da się, ustrzec od tych złych prezentów, bazując na waszych historiach, o których pisaliście na Facebooku. Zaczynajmy. Patryk pisze: najgorszy jest porobiony kontroler. Drugi pad to coś kluczowego dla konsolowego gracza. No i nie tylko. Jest to zakup, który najdłużej odkładamy, bo nowy kontroler jest często równowarty pudełkowej grze. Na rynku mamy masę podróbek i nieoficjalnych sprzętów, które zdawać się mogą jako dobra alternatywa, no przynajmniej tak prezentują to markety. Prawda jest jednak zupełnie inna i czasami trudno trafić. Zaoszczędzona stówka naprawdę robi różnicę, ale co z tego, skoro pad sypie się po kilku tygodniach? Lepiej już kupić używany, oryginalny na Allegro. Sam złapałem się na tym, kupując pada niejakiej marki Predator na PS2 znajomemu kilka lat temu. Ciesząc się, że zaoszczędziłem, okazało się, że tak naprawdę obdarzyłem kumpla bublem, który padł po 3 tygodniach, a część przycisków, mimo zapewnień na pudełku, wcisnęła się na amen. W przypadku tego nietrafionego prezentu musimy być po prostu konkretni i, jak budżet nam nie pozwala, możemy się ratować zawsze używanym padem, bo te w większości są w stanie dać radę. Innego rodzaju problem ma Elżbieta. Ojej, pamiętam jak dziś pewne święta. Elu, co byś chciała pod choinkę? Grę komputerową. Najfajniej jakby to była Syberia, bo to przygodówka i w ogóle podobno super. O, dałabyś spokój z tymi grami już. Zresztą ciocia Jadzia ci kupiła jakąś fajną i to taką nową i lepszą. Okazało się, że ciotka kupiła mi program edukacyjny, który w zabawny sposób sprawdza wiedzę ucznia z zakresu materiału szkolnego klas od 4 do 8. To jest chyba najgorszy przykład źle trafionego software'u. O ile dziś sklepy głośno reklamują komercyjne hity, możemy być prawie pewni, że sprzedawca będzie chciał wykorzystać niewiedzę przysłowiowej babci i opchnąć jej zalegający na półce edukacyjny lub, o zgrozo, religijny software. W tym przypadku jedną z firm, która naprawdę zdaje się pałać nienawiścią wobec świąt, jest wydawnictwo Pasterz i ich, nazwijmy to bardzo umownie, gry. Tak prezentuje się materiał z jednego z tych hitów. Przygody ze Świętym Piotrem.
Słuchaj, gościu, jest sprawa do załatwienia. Są u nas w mieście rybacy. Czaisz? Piotr rybak i oni rybacy. Piotr powołany i oni powołani. I tak sobie tak myślę. Trzeba by ich tu sprowadzić. Tak sobie tylko myślę, nie?
Swoją drogą zobaczcie, jaka ironia. W mediach i wśród tych religijnych obrońców moralności jest taka nagonka na gry, ale religijne gry są dobre. Więc idąc tym tropem, jeżeli spędzimy trochę czasu z świętym Piotrem, albo będziemy robić dobre uczynki w GTA, to może nie pójdziemy do piekła. Jak się obronić przed tym i zamiast do Betlejem trafić na Syberię? Nie jest łatwo się przed tym ustrzec. Pomaga chyba tylko wydrukowanie okładki gry i wklejenie jej do listu mikołajowego. Podobny problem miał Piotrek. Jeśli rodzice podarują ci Limbo of the Lost na gwiazdkę, to wiedz, że cię nie kochają. Załóżmy, że nie dostaliśmy Przyrody 2015 ani gry ze studia Pasterz. Co zrobić, kiedy tytuł jest zwyczajnie słaby? Zwyczajnie odsprzedać na Allegro albo potraktować to jako żartobliwą odskocznię od tego, w co gramy na co dzień. Idealnym ratunkiem zdają się karty podarunkowe i prepaidy, bo przynajmniej sami sobie coś wybierzemy. Albo dokonamy zakupu tuż po wigilijnej kolacji. Xbox Live, PSN, Nintendo, Steam, Google Play, prawie wszystkie platformy oferują karty podarunkowe, które można dostać już w kiosku, czyli w miejscu dostępnym dla takiej stereotypowej babci. Od gracza dla gracza karta podarunkowa to trochę pójście na łatwiznę, jednak gdy dostajemy coś takiego, byłoby nam o wiele lepiej niż z jakimś gniotem. O ile z wymienionych przypadków da się jeszcze jakoś uciec, to następny przykład jest dość ciężki, bo co jeśli zamiast PlayStation dostajemy Funstation? Nie wiecie, co to jest? To chyba dobrze. Niestety manipulacja wielkich sklepów czasami sięga tak daleko i tak bardzo, że tylko hardkorowy gracz jest się w stanie połapać. Michał pisze: Kiedyś spodziewałem się, że na gwiazdkę dostanę moje wymarzone PS1. Kiedy rozpakowałem prezent, okazało się, że to nie PS1, tylko konsola przenośna typu Tetris 168 w jednym, gdzie wszystkie gry były na bazie klocków. Najgorsze święta ever. Największym zbrodniarzem jest w tym przypadku firma Tiger, która produkowała kiedyś przenośne konsole z jedną grą za drobne sumy. Wiadomo, pomysł nie jest niczym nowym. Już prekursor Game Boya, czyli Game & Watch, oferował tego typu rozgrywkę. Tylko było to prawie <laughs> 30 lat temu, a w dobie smartfonów sama idea zdaje się zwyczajnie absurdalna. Marketing złych firm robi jednak swoje. Widząc napis 1000 gier w jednej, większość nieświadomych konsumentów się nabierze. Jedna gra za 50-60 zł, tam ci oferują 200 za tą samą cenę. Na pewno oszukują. Zawsze możecie w takim przypadku ironicznie grać w te gierki przy znajomych, tak dla beki, albo po prostu wmawiać ludziom, że chcecie być dziennikarzem growym na starość i dlatego chcecie się znać na grach.
Najgorszy dylemat zdaje się mieć Maciej. Najgorszy prezent na gwiazdkę? Kiedy twoi rodzice pomylili laptopa z komputerem edukacyjnym dla dzieci. Te komputery były prawdziwą zmorą graczy jakieś 10 lat temu, jeżeli mówimy o komuniach, imieninach i tym podobnych. Na szczęście jest ich na rynku już mniej niż kiedyś. Głównie sprowadza się to teraz do zabawek firmy Fisher-Price dla najmniejszych, więc jeśli macie więcej niż 5 lat, to nie ma się czego obawiać. Da się jednak trafić jeszcze na te wybryki natury, a raczej technologii. Taki jest ten oto gadżet. Laptop edukacyjny eEdu Galaxy. Interaktywny laptop nawiązuje do największych trendów zabawek edukacyjnych, zarówno pod względem funkcji, jak i nowoczesnego designu. Teraz już wiecie, jak wygląda nowoczesny design, więc jeżeli nie podoba Wam się wygląd Waszej konsoli albo peceta, to wydrukujcie sobie naklejkę z kursorem i z ikonkami. Wiadomo będzie, że to prawdziwy sprzęt i nikt nie będzie się z Was śmiał. I to by było na tyle. Tak się prezentują najgorsze prezenty dla graczy, przynajmniej bazując na Waszych facebookowych historiach. Przed niektórymi z nich da się ustrzec, przed innymi niestety nie, ale pamiętajmy, że w święta nie chodzi o prezenty, ale głównie o nadrabianie zaległości w grach i spędzanie czasu z rodziną, więc życzę Wam wesołych świąt i odpalcie jakiegoś koopa z bliskimi i nie pęknijcie z przejedzenia. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się. Nara.